Drodzy Państwo, cztery wspaniałe kobiety. W kobietach siła, prawda? Cztery kobiety, które tak naprawdę...
Siła w kobietach, ale też i w pomysłach. Tym razem w ceramice artystycznej powstał pomysł na wydanie z okazji Święta Ceramiki dwóch katalogów podsumowujących dorobek dwóch zasłużonych i utytułowanych projektantek dekoracji Teresy Liany i Marii Starzyk.
Szanowni Państwo, historię ceramiki artystycznej tworzą konkretni wpisani w rzeczywistość ludzie. To ich sylwetki pojawiają się, zostawiając odrobinę piękna i wrażliwości. To w ich głowach powstają pomysły, które później zaskakują nas oryginalnością, niepowtarzalnością i funkcjonalnością.
Trudna to sztuka szukania coraz to nowych rozwiązań nieprzeczących tradycji, co więcej mocno w nią wpisanych, mówiła otwierając spotkanie promujące katalogi w ogrodzie ceramicznym prezes ceramiki artystycznej Helena Smoleńska. Teresa Liana związana jest z ceramiką artystyczną od trzydziestu lat. Przez ten czas stworzyła ponad dwa i pół tysiąca wzorów dekoracji znanych na całym świecie. Dzięki temu, że zachowała w sobie dziecięcą wrażliwość, jej dekoracje zachwycają magią, tajemniczością czy dziecięcą beztroską.
Te dekoracje powstały, tak jak tu piszę w katalogu, napisałam w katalogu, z marzeń, z, z bajek, które czytałam kiedyś w dzieciństwie, kiedy biegałam po łące, zaczarowały mnie ważki, kwiaty.
Wspomnienie beztroskich lat możemy oglądać na jednej z najnowszych kolekcji ceramiki artystycznej. Pani Teresa ozdobiła naczynia projektanta Mariusza Ochockiego delikatnymi kwiatami, które na opływowych kształtach spływają kaskadą kolorowych kropek, tworząc urocze baloniki. Wrażliwości nie brakuje też Marii Starzyk, ta związana od dwudziestu lat z ceramiką artystyczną projektantka wzorów, to wielka miłośniczka natury. Kocha kwiaty i ptaki i tę miłość przelewa na swoje dekoracje, które nadają formom niepowtarzalne wykończenie. Patrząc na jedną z najnowszych kolekcji, nasuwa się pytanie, co było pierwsze, kształt czy dekoracja, bo razem tworzą idealnie zgraną parę. Zdaje się, że to miłość od pierwszego wejrzenia.
Chciałabym, żeby przy oglądaniu mojego katalogu mieli Państwo trochę dłużej pomyśleli o naszej przyrodzie pięknej.
którą ja bardzo kocham.
Autorką zdjęć do katalogów jest Paulina Stefańczyk.
Pani prezes, bardzo dziękuję za zaufanie, że pozwoliła mi stworzyć ten katalog. To jest pierwsze takie dzieło prestiżowe i dziękuję bardzo za współpracę artystkom.
Chętnych do otrzymania katalogów wraz z autografami projektantek dekoracji nie brakowało. Podobnie jak nie brakowało chętnych do malowania biskwitowych naczyń. Artystyczna atmosfera ceramicznego ogrodu udzielała się dzieciom, które odkrywały w sobie pasję tworzenia. W ceramicznym ogrodzie gościli też wykładowcy z Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie, profesor Mirosław Bućko i doktor Janusz Partyka. Wizyta miała związek ze zbliżającą się dziewiątą Międzynarodową Konferencją Polska Ceramika dwa tysiące szesnaście. Ceramika artystyczna jest jednym z partnerów tego przedsięwzięcia. Stworzyła też z tej okazji pamiątkowe patery.